Kolejnym ćwiczeniem, Jolu, będzie znowu ćwiczenie w pozycji stojącej. Stoisz nadal na środku taśmy, nogi masz na szerokość bioder i taśmę trzymasz lekko napiętą w obu dłoniach. I uwaga, na raz podciągasz dłonie do barków, na dwa prostujesz ręce w górę, na trzy opuszczasz łokcie w dół i na cztery wracasz do pozycji wyjściowej. Tak samo jak w poprzednim ćwiczeniu pamiętaj o napięciu mięśni brzucha i mięśni pośladkowych. W ćwiczeniu numer dwa wzmacniamy również mięśnie posturalne, mięśnie pośladkowe, mięśnie brzucha, ale główny nacisk kładziemy na wzmocnienie mięśni kończyn górnych, mięśni ramion, mięśni obręczy barkowej. Jolu, stoisz na środku taśmy, trzymasz końce taśmy w obu dłoniach, taśma musi być lekko napięta, nogi na szerokość bioder, tak? I będziesz wykonywała ruch taki, jakbyś chciała usiąść na krześle, czyli wypinasz pupę do tyłu, kolana zostają w linii ciała, nie wolno Ci wysunąć kolan do przodu, tak? I powoli wracasz do pozycji wyjściowej. Ręce podnosisz do wysokości barków. Ćwiczenie trzecie ma na celu wzmocnienie głównie mięśni kończyn dolnych oraz mięśni pośladkowych. Pracuje tutaj również dolny tułów oraz mięśnie ramion.